Sponsorem programu jest agencja reklamowa Maxim. Wektra Zbuczyn wróciła na zwycięską ścieżkę. Jakub Bobryk i spółka wygrali 5-1 z Naprzodem Skórzec.
Bardzo cieszy, jednak te punkty potem będą się liczyć, a straciliśmy już ich sporo, więc bardzo dobrze i do przodu trzeba ciągnąć dalej i już nie tracić takich głupio punktów.
Wektra przeważała od pierwszych minut. W 17 minucie drużyna Damiana Krasowskiego objęła prowadzenie za sprawą Jakuba Bobryka. Naprzód odpowiedział błyskawicznie dzięki trafieniu pozyskanemu latem z Wektry Kacpra Borkowskiego. W 21 minucie Krystian Zbieć trafił z bliska po podaniu Bobryka. Po zmianie stron Wektra dołożyła jeszcze 3 trafienia. Najpierw Michał Wereszczyński popisał się mocnym uderzeniem od poprzeczki, a w końcówce dwa gole brakujące do hat-tricka ustrzelił Bobryk.
Zdecydowanie rywal się cofnął tak na dobrą sprawę, na swoją połowę, ograniczył się do wybijania piłek. Na pewno chcieliśmy się mocno, mocno zrewanżować za te trzy remisy ostatnie, żeby to w końcu ruszyło do przodu, żeby w każdym meczu kolejnym zdobywać po trzy, a nie po jeden.
11 września o 16:30 Wektra zagrał u siebie w Okręgowym Pucharze Polski z Tygrysem Huta Mińska.